Dravius, czyli osoba, której na Reborn SMP nie było już kawał czasu. Nic a nic, co ostatnio zrobiłem na serwerze, nie zadziałało. Dlatego postanowiłem, że zrobię to co z Kapilotem. Odkryję jego największą tajemnicę. Moi drodzy, nie muszę wam chyba mówić, gdzie się znajdujemy. Oczywiście, że na Rebornie. I ostatnio troszkę się zadziało. Nie wiem, czy widzieliście, ale na odcinku Kapilota, jak możecie zauważyć, pewna rzecz dostała. Dostała tak zwanym TNT. Ja wam tego jeszcze nie pokazywałem. Musimy razem stwierdzić, co z tym faktem robimy. Bo tego tak zostawić na pewno nie mogę. Okej, jesteśmy zaraz przy fabryce i spójrzcie, co się z nią stało. Patrzcie, co tu się wydarzyło. Wysadzona fabryka serc. Niby dostałem, powiedzmy, w jakimś stopniu w zamian, choć nie powiedziałbym, że to było za to. Dostałem tego Mace'a, ale ja go sam, że tak powiem, powiedziałem, żeby mi go dał, bo inaczej by zdedał. Dlatego nie uważam, że to było w zamian za to. Także będzie trzeba coś zrobić. Ja bym poleciał do jego kopuły i zostawił tą pewną wiadomość. Bo trzeba na pewno jakoś zareagować, tylko zastanawiam się, czy wybuch będzie dobrym wyborem. Możecie dać znać w komentarzach, co wy byście zrobili na moim miejscu. Czy byście wysadzali, czy zrobili coś innego. No bo trzeba jakoś zemstę zrobić. Tu jest ząb za ząb. On mi coś zrobi, to ja mu coś zrobię. I tak w kółko. Także nie możemy się zatrzymywać. Oj, nie, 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 nie. On teoretycznie teraz z kopuły się wyprowadził. Tak mi powiedział w sumie, że wyleciał i wróci tam kiedyś, ale aktualnie tam go nie ma. Także jeżeli on tam już nie mieszka, to ja bym zostawił mu informację tutaj. Tylko jak to zrobić? Choć tutaj on nie przybędzie tak szybko. Prędzej odwiedzi wyspę. Wyspę ze swoimi farmami wszystkimi. Dobra, zróbmy sobie tabliczkę i zastanawiam się, co mu napisać. Co byłoby idealną taką groźbą, bo tu już trzeba w groźby lecieć. Ja bym zostawił tak. Zostawmy tutaj mu jedną tabliczkę. Po tym filmie wejdźcie do niego i napiszcie mu komentarz, żeby zobaczył tą tabliczkę. Także dajmy mu znać, nie naprawisz fabryki serc równa się zemsta. Napiszmy to z dużych liter, żeby to do niego dotarło. I tu od was zależy, co możemy zrobić. Piszcie w komentarzach, co mam mu zrobić. Czy jakiś wybuch, czy jakieś wardeny, czy może coś innego. I piszcie, gdzie mam to zrobić, bo on ma już tyle miejsc, że ja nie wiem, gdzie ja to mam zrobić. No dobrze, jedna tabliczka zostawiona, wydaje mi się, że do niego dotrze. Stawiam, że za niedługo się o tym dowie. Jak już temat kapilota mamy odhaczone, to możemy przejść do pewnego gracza. A mianowicie gracza, który zamieszkuje to miejsce. Yes. Mówię tutaj o Draviusie, czyli graczu, którego bardzo dawno nie było na Rebornie. Kolega po prostu ucichł, nie ma go. Nogi na Rebornie dawno nie postawił. Żaden mój sposób go nie obudził. Nic a nic. Żadne jakieś skrzynki czy coś takiego, czy ostatnie jakieś afery. Nic. Nic a nic. Także ja mam pewnego asa. Jest jedna chyba rzecz, którą jakby udało mi się znaleźć, to mogłoby się udać go przywrócić i w pewnym stopniu zdenerwować. Weźmy sobie więcej fajerwerek i polecimy sobie w jedno miejsce. Fajerwerki mamy, także lecimy w to miejsce. Tutaj zaraz ujawni się pewna budowla. Wydarzyło się to dawno, także muszę wam to przypomnieć, bo pewnie duża część z was o tym nie pamięta. Jak widzicie, coś na moim horyzoncie się pojawiło. Jest. Mamy tutaj farmę gunpowdera, która, jak mi się nie mylę, nie działa. Czy się mylę, czy się nie mylę? Wydaje mi się, że się nie mylę. Wejdźmy sobie do środka, zobaczmy, czy się na 100% nie mylę. Chodź, czekajcie. No dobra, no nie działa z tego, co widzę. A działało to ładnie. Chyba że to nie jest to.
Chyba że ja mylę miejsce. Nie, to jest na pewno to. To jest to, dobra, to jest to, tak. No ale jak widzicie, nie działa. Tylko że Dravius gdzieś na mapie ukrył farmę Gunpowdera. I ukrył ją tylko dla siebie. Miała być ona tylko dla niego. A ja za cel dałem sobie, żeby znaleźć to i w pewien sposób obudzić Draviusa. No bo jeżeli odkryje jakąś jego tajemnicę, to musi to obudzić Draviusa, żeby w jakiś sposób przyszedł i zareagował na to. A jak nie, to nie wiem. To naprawdę nie wiem, co zrobić. No bo patrzcie, wszystko tutaj jest. Baza, no powiedzmy, w jakimś procencie jest. Pieski nadal są. Piesków nie będę tykał, no bo najłatwiejszą rzeczą na jego zdenerwowanie byłoby pozbycie się tych piesków, ale tego nie chcę robić. Aż takim brutalem nie jestem. Jakby te pieski są historią tego serwera, niech sobie tu zostaną, nie ruszam ich, to już byłby cios poniżej pasa, a tak nie robimy. Także zastanawiam się, gdzie on by mógł to ukryć. Na pewno jakoś daleko. Tylko zastanawiam się, w którym kierunku mógłby polecieć. Musiałbym wejść na naszą minimapę i to jest jedyna szansa, jak znajdę to. Tylko coś czuję, że to nie będzie takie łatwe zadanie. I to jest jedyne miejsce, które jakbym znalazł, to ja tego nie muszę niszczyć. A nawet nie chcę tego niszczyć. No bo jeżeli to znajdę, to mój problem z fajerwerkami się zakończy. Ja będę miał mnóstwo fajerwerek. Wy to rozumiecie. Ja już aktualnie jestem nieśmiertelny i najpotężniejszy na serwerze. To jak będę miał jeszcze fajerwerki, wieczny dostęp do nich, chyba nie muszę wam powiedzieć, co się będzie działo. Jakby już wtedy nic więcej praktycznie nie potrzebuję. Wtedy jedynie mam jeszcze jednego asa, ale go nie chcę zdradzać. Pewnie za niedługo się o nim dowiecie, a bardziej któryś z graczy się o nim dowie. Ale nie mogę wam nic mówić, tak jak mówię. Nie mogę wam nic mówić, tak jak mówię. To ma sens, no. Także zanim wejdę na minimapę i zacznę szukać tego miejsca, to wy zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Naprawdę błagam was, zostawcie tego subika. Kolego, możesz nie przeszkadzać, to przemowę mam. Zostawcie tego subika, bo jest on za darmo. Dosłownie, to jest jedno kliknięcie. Także nie czekaj i zostaw tego suba. Także przydałoby się gdzieś schować i zacząć szukać to miejsce. Wejdźmy sobie gdzieś tutaj. To i tak nieczynne miejsce tutaj, wysadzone, tak jak większość rzeczy na tym serwerze. <laughs> Tu chyba nie ma czegoś, co stoi niezniszczone. Choć kilka rzeczy jest. Dobra, ja bym się musiał jakoś zabudować. Dobra, zabudujmy się i idziemy na minimapę. Jak widzicie, po raz kolejny znajdujemy się na minimapie. Ja jestem tutaj, a teraz przydałoby się to znaleźć. W ogóle ciekawostka. Kiedyś przypadkiem to znalazłem, ale stwierdziłem, polecę tam kiedyś. No i nie poleciałem, jakby wiecie, chyba nie muszę wam spoilerować. Tylko ja dosłownie nie wiem, w którym to kierunku było. Rozejrzę tu się wokół, może zaraz coś znajdziemy. Aha, wróciłem na spawna. Okej, bo tu gdzieś były odkryte tereny. Spójrzcie, tu są odkryte tereny. Może tu coś gdzieś jest. Ej, tu coś jest? Co to jest? Nie, to chyba nic ważnego. No bo tu wygląda, jakby coś się załadowało, ale tak nagle po prostu by się nic nie załadowało. To może gdzieś tu w pobliżu jest. Ej, tu coś jest. Tu jakby ktoś gdzieś latał coś. Ale niemożliwe, że tak blisko by Dravius to zrobił. No nie masz szans. Czy gdzieś tu coś widzicie? Nie, nic tu nie ma. Tu mam jakąś wyspę. Tu coś jest? Nie, to jest portal. To nas nie interesuje. O! Co to jest? Ej, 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 yo, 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 yo. Co to jest za miejsce? What? Ej, dobra, to nie wygląda jak coś normalnego. To jest przy kopule kapilota. Ej, to z ciekawości polecę tam zobaczyć. Także nie ma co zwlekać i lecimy do kopuły kapilota. Ale jestem ciekawy, no bo tego nie widziałem jakimś cudem. Co to by było? Ja mam nadzieję, że ja tam bez sensu nie polecę, okej? Ja mam tylko i wyłącznie taką prośbę, że to jest to, co ja szukam. Bo to z góry wygląda, jakby ktoś chciał to zamaskować jakoś? Nie wiem, dziwne, ale to Dirtem by to maskował, to nie pasuje mi, to wodą by maskował. Ej, dobra, mega dziwne to miejsce wydaje się być. Lutujemy do portalu i lecimy tam. Umówmy się tak, jeżeli uda mi się odkryć tajemnicę Draviusa, to wy zostawiacie łapkę w górę pod tym filmikiem. Wydaje mi się, że uczciwie. Także lecimy szukać. Ja pierw muszę dolecieć tam do miejsca kapilota. Dobra, jesteśmy. Ja już wam tu mówiłem, że te wyprawy są długie. Chyba mówiłem to, ale powtórzę się. Te wyprawy są mega długie, okej? Jakby męczące, męczące. No dobra. I teraz chwila prawdy. Jak stawiacie, co to może być? Tylko pierw będę musiał odwiedzić bazę kapilota, bo mam nadzieję, że tam są fajerwerki jakieś, których nie wziąłem. Albo to miejsce, co będzie właśnie farmą Gunpowdera. Wtedy miałbym fajerwerek ile bym chciał. W ogóle, czy tutaj coś się zmieniło? Chyba nic, tak szczerze mówiąc. Dobra, czy tutaj są jakieś fajerwerki, których ja nie wziąłem ostatnio? Jest, 3. O, dużo tego. Mamy trzcinę, także ja jedynie muszę poszukać Gunpowdera. O, lipa no. Ej, ja mam jeszcze wrócić, rozumiecie to? Ej, dobra, bez żartów. Dobra, mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Jest, mamy. Tu nawet dużo tego, dobra, weźmy sobie 40 pierw. To mi zdecydowanie wystarczy, żeby tam podlecieć. I ty! Rzeczywiście tam coś jest. Ej, błagam, co to jest? To nie jest sam dirt i pochodnie, co nie? Ej, nie, nie. No wy co żarty robicie w tym momencie? Co tu jest? Ty! Po co ja tu leciałem? Czekaj, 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 czekaj. Czy ktoś mi odpowie, po co to może być? Dobra, wejdźmy sobie na replay moda. Ja coś czuję, że tutaj gdzieś coś ukryte jest. Okej, a więc jesteśmy tutaj. Teraz podlećmy sobie tam. Okej, przyspieszmy sobie tutaj i zobaczmy, czy tutaj gdzieś się coś znajduje. No u góry na pewno nie, no bo wtedy pierw tego by nie było widać na minimapie. Także jak już, to coś musi być pod tym. Czy tutaj coś jest? Czy wy coś widzicie? A tutaj to jest, dobra, czekajcie. <gasps> Tam jest ta struktura, ty. Ale to nie to mnie chyba interesuje. Poczekajcie, po co to by było? No ta struktura mnie nie interesuje chyba. To jest to nawet to miejsce, gdzie kapilot był, tak coś przeczuwam. Więc to nie jest to. Tu nic nie ma. Dosłownie tu nic nie ma. Czyli to nie tego szukałem. O, lipa. Także wróćmy na minimapę i musimy się tu bardziej rozejrzeć. Czy tutaj coś gdzieś bliżej jest? Tu są jeszcze jakieś tereny. Tu coś jest? To jest chyba monument, jak mi się wydaje. To na pewno rzuci mi się w oczy, także trzeba spokojnie to gdzieś tu przejrzeć. Tu coś jest? Ej, tu coś jest. Halo, co to? Nie, to jest za blisko spawnu, to niemożliwe. Tak, polećmy tu gdzieś w bok. Coś mi świta, że to gdzieś tu może było? O, coś jest, coś jest? O shit, oh shit. Ej, mamy to chyba. Nie gadaj. Tu oczywiście są kordy, ale ja ich nie pokażę. No dobra, to ewidentnie wygląda na to, co szukamy. Tak mi się wydaje, chyba że się mylę. No to wtedy XD. Także co, lecimy tam. Dobra, więc wróciliśmy na serwer i lecimy w tamto miejsce. Jak ja będę w tego posiadaniu, to nawet nie wiecie, jak mi to ułatwi grę. Ja mam wrażenie, że na serwerze największy problem jest z fajerwerkami. Nikt nie posiada ich takich ilości. A co jakbym był w takim razie pierwszą osobą? No to co, lecimy tam. Lecimy do portalu i lecimy szukać kolejnego portalu. Z tego co widzę, troszeczkę kratek to jest oddalone. Netherem powinno pójść to o wiele szybciej, także nie jest jakimś problemem chyba. Dobra, mamy portal, także wlećmy do niego. Let's go, lecimy szukać tego oto miejsca. Tego oto cennego miejsca. <laughs> Dobra, okej, kierunek musimy lecieć tam. No dobra, to lecimy szukać tego. Także wyruszyłem w kierunku tych kordów. Jak dobrze mam wyliczone, to jestem na tych kordach. Ja sobie przygotowałem specjalnie jeszcze obsydian, także weźmy sobie go. Dobra, mamy go. I co, tworzymy portal. Tworzymy go sobie gdzieś tutaj. Pyk, pyk, pyk. Rachu, ciachu.
Mamy jeszcze zapalniczkę. Jedno szczęście, ty. Ej, szczerze, zapomniałem o tym. Dobra, lecimy tam. Miejmy nadzieję, że dobrze wyliczyłem kordy, ale chyba dobrze. Oh shit. W jakiejś kopalni jesteśmy, no dobra. To mnie nie cieszy. Także wychodzimy stąd, wychodzimy i zaraz się okaże, czy jestem w dobrym miejscu. Bo nie fajnie będzie, jak się okaże, że tutaj po pierwsze nic nie ma, że to jest jakieś zniszczone czy coś, a po drugie, jeżeli nie jestem w dobrym miejscu. Są dwie opcje z tego. Żadnej z nich bym nie chciał. Dobra, szybko się kopiemy, zaraz gdzieś powinienem być już na powierzchni. Nie mogę się doczekać. To jest większy sekret dla mnie niż sekret kapilota, tak szczerze. No bo kopuła do czego mi się przydała? Tak szczerze. Do niczego. Dosłownie do niczego mi się nie przydała kopuła. A to, jak to odkryję, to jestem w posiadaniu najcenniejszej rzeczy na Rebornie. Oh shit. Czy wy to widzicie? Dobra, ja sobie zapisałem kordy tego portalu, żeby móc jakoś wrócić. Co? Mamy to. Widzowie, mamy to. Jasny gwint. Błagam, teraz tylko, żeby to zadziałało. Please. Podejdźmy sobie tutaj. Czy to zadziała? Błagam. Ty! Słyszycie to? Słyszycie to? Czekajcie. Oh shit. Ej, dobra, to działa. Nie gadajcie. Jasny gwint. To działa. Oh shit. Ej, dobra, nie wiecie, jak mi się teraz morda cieszy. To był mój największy problem. Fajerwerki, no jasny gwint. Dobra, w końcu. Ale tam coś u góry jeszcze jest. Co by mogło być u góry? Ej, dobra, jestem aż ciekawy. Co u góry może być? Co to może być? O! Ej, dobra. <laughs> Co ty gadasz? Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie gadaj, nie gadaj. Mamy nie dosyć, że farmę gunpowdera, to jeszcze farmę trzciny. Czy wy to rozumiecie? W czego my posiadaniu jesteśmy aktualnie? Ej, dobra. Ej, dobra. No to teraz, czy uciekać, czy bić? Aktualnie jestem gotowy na wszystko. Mogę w każdej chwili uciekać. Mogę w każdej chwili się bić. Jakby nic mnie już nie zatrzyma. Jasny. Ej, dobra, ale Dravius tutaj musi coś mieć gdzieś. No bo zastanówmy się, czy Dravius tylko i wyłącznie przyleciałby tutaj, żeby zbudować to? Jakby odpowiedzmy sobie, tu jest jakaś wioska. Czy on w wiosce coś mógł robić? No dobre pytanie właśnie. Z tego, co się rozglądam, tutaj chyba nic nie ma. Także pytanie należy do was. Czy gdzieś mieszkamy tutaj? Jakby mówiąc wprost, ja chcę z tego tylko korzystać. Nie chcę tego niszczyć. Byłoby to bez sensu z mojej strony, żebym niszczył coś, co mi się przyda. Także jestem w posiadaniu po prostu czegoś cennego. Ale zastanawiam się, czy sensem jest mieszkać gdzieś tutaj, czy mieszkamy na spawnie, czy szukamy gdzieś jeszcze innego miejsca? Możecie dać znać w sumie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Także pozostaje mi tylko i wyłącznie awczenie tutaj. No spójrzcie, jak to leci. Ja mogę sobie tutaj przysiedzieć. No i spójrzcie, mamy dosłownie chwilę kilka fajerwerek. Staki i 27, jakby rozumiecie to. Także będę musiał tutaj przysiedzieć i przyfarmić sobie tych fajerwerek. I teraz zasadnicze pytanie. Czy takie coś jest w stanie uruchomić Draviusa, żeby wrócił na serwer? Okaże się po jakimś czasie. Bo aktualnie mam tylko i wyłącznie aferę z kapilotem. A jak wiecie, ja nie lubię spokoju. Ja lubię, jakby tutaj się dzieje naprawdę zadyma. A była tylko i wyłącznie raz taka zadyma. Także ja chcę uruchomić cały serwer. Udało mi się przewrócić kapilota, udało mi się odkryć jego sekret, także nie zatrzymujemy się. Mamy kolejny sekrecik. Naprawdę nie wiecie, jak mnie to cieszy. Fakt, że to mam. Także co? Nie było to łatwe, ale udało się. Mamy to. Więc co? Przypominam wam, że odcinki pojawiają się codziennie, także widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Elu!